Cześć, z tej strony Tomek i zapraszam na kolejną przygodę z magią Excela. Dzisiaj tajemniczy temat B F R. Co to takiego jest? Zanim przejdę do tematu, to powiem, skąd w ogóle się zrodził taki pomysł. Otóż bardzo często spotykam się z zapytaniami, też spotykam to, widzę to na forach internetowych i te zapytania zaczynają się od mam tabelkę i wtedy już wiadomo, o co chodzi. Jak nie wiadomo, o co chodzi, no w życiu wiadomo, chodzi o kasę. Natomiast w Excelu chodzi o to, że szukamy rozwiązań nie tam, gdzie trzeba. My najczęściej poszukujemy różnych magicznych formuł, podczas gdy rozwiązanie większości, ja bym powiedział nawet dziewięćdziesiąt pięć procent naszych problemów leży w tym, że nie mamy właściwej struktury danych. Nawet dzisiaj miałem taki gorący przykład, pracując z jednym z klientów, nagle w pewnym momencie wszystko totalnie wywaliło w kosmos. Dlaczego? Dlatego, że był trylion trylionów różnych dziwnych formuł, które po prostu zabiły nam procesor, jeszcze przy okazji uszkadzając parę jakichś rejestrów Excela i potem trzeba było to przywracać. Jak tego uniknąć i jak skutecznie pracować z Excelem, opowiem właśnie w trakcie dzisiejszego spotkania. Jeśli ten temat Cię interesuje, zapraszam na dzisiejszy odcinek. Na wstępie wrócę może jeszcze do tych problemów, o których wspomniałem na początku. Otóż tak naprawdę problemem w Excelu to nie jest to, że my nie znamy jakiejś funkcji albo mamy za mało pamięci czy tego typu rzeczy. Nie, absolutnie. Problemem w większości jest to, że my nie mamy czytelnych struktur. To wygląda tak, że my um, układamy dane pod nasze oko, a nie pod oko komputera. Ja bym tak to ujął. I co to powoduje? Jeżeli jest to, to od razu próbujemy to rozwiązywać formułami i potem mamy właśnie te tysiące formuł i wszystko nam staje. Jeżeli chodzi teraz o, tak samo podobnie w nauce, słuchajcie, Excela, to jest tak, że my kładziemy nacisk na naukę technik, formuł, ale w ogóle nie zwracamy uwagi, jak pracować, czyli na koncepcję pracy w Excelu. Ja bym to odniósł też do nauki języka obcego, gdybyśmy się uczyli tylko i wyłącznie słówek, tak? Ale w ogóle nie uczylibyśmy się, jak komunikować. No więc po co nam znajomość samych słówek? Teraz, żeby to zobrazować, wybrałem sobie dosłownie tylko kilka zrzutów z ostatniego tygodnia z forum i zobaczcie, o co chodzi. Tu jest jedno zapytanie dotyczące właśnie jakiejś takiej tabelki, bym nazwał tabelą. Mamy jakieś tam różne kolory tutaj, potem chcemy obliczać jakieś godziny, tak? I zobaczmy, że to mamy wszystko w jednym miejscu tutaj, tak? To jest, tu są, to jest źródło danych, to jest raport, jakiś formularz, wyniki. Drugi temat, analiza jakiejś obecności i znowu mamy tutaj oznaczenia kolorami. To oznacza jakieś tam dni wolne, tu mamy czerwony kolor, czarny i tak dalej. Potem chcemy obliczać na podstawie takich zakolorowanych danych i już mamy kolejny problem.
I kolejny przykład, kolejna jakaś taka tabelka, gdzie tutaj ktoś chciał wprowadzić, aby podświetlało mi na czerwone datę końca badań i tak dalej. No możemy wprowadzić oczywiście formułę, ale znowu jak będzie za dużo tych danych, no to będziemy mieli problem. I teraz na czym polega koncepcja B F R? Ja ją tak nazwałem, od, jest to skrót od trzech głównych elementów. Baza, formularz i raport. O co tutaj chodzi? Tak naprawdę koncepcja B F R jest, ja bym powiedział, takim sposobem myślenia, układania wszystkich rozwiązań i tego, jak pracujemy w Excelu. Jeżeli popatrzymy na jakiekolwiek nasze rozwiązanie i będziemy w stanie wyodrębnić, co jest bazą, co jest źródłem danych, w Excelu to będą po prostu tabele, tak? Co jest formularzem? Tu, tu ten formularz troszkę rozwinę, bo tak naprawdę nie chodzi to tylko i wyłącznie o taką część, w której za pomocą której wpisujemy dane, ale to też jest jakby sposób komunikacji pomiędzy właśnie raportami tutaj, a bazą. I to jest bardzo ważna rzecz. I właśnie najczęstszym powodem jest to, że my to wszystko razem mamy wymieszane. Mamy takie jedno wielkie spaghetti, gdzie robimy raporty bezpośrednio na tych danych źródłowych, tym samym zamykamy sobie drogę do takiej skutecznej pracy. I teraz dzisiaj będę chciał to pokazać na następującym przykładzie. Ten, ten przykład w ogóle dość często się gdzieś tak przewijał. Dotyczy to pracy agentów ubezpieczeniowych i ci agenci otrzymują listy wpłat od ubezpieczycieli. I, I polega to na tym, że taki agent otrzymuje listę i potem sobie tworzy taką ewidencję, zapisuje i chce wiedzieć, kto zapłacił, a kto nie. I teraz powiem Wam, jak ja w takich przypadkach, jak w ogóle pracuję i od czego zaczynam. Pierwsza bardzo ważna rzecz to jest analiza procesu. Proces to jest w ogóle, można powiedzieć, klucz wytrych. Tutaj po prostu powinniśmy przeanalizować, czyli co agent robi tak krok po kroku od samego początku. Czyli w jakiej formie powinniśmy się zapytać, w jakiej formie otrzymuje te dane. No właśnie, i też bardzo ważne, jakie wpisuje do tabelki, bo najczęściej będziemy tutaj mieli do czynienia z tabelką. I teraz zadajemy też pytanie o cel. Po co on to robi? No właściwie powinniśmy ten cel przesunąć gdzieś tutaj na pierwsze miejsce, ale powiem Wam, że nie zawsze. Dlatego, że jak się zapytamy, co chciałbyś rozwiązać, to zazwyczaj ja słyszę, no bo ja potrzebuję takiej formuły, żeby mi coś tam obliczyła. Ale to nie jest, to nie jest główny problem. Więc musimy dotrzeć do tego realnego, tak krok po kroku do realnego problemu. Warto, należy jeszcze zapytać, czy przypadkiem nie ma tu jeszcze jakichś innych ukrytych informacji, które są związane z tym procesem.
W takich realnych wdrożeniach systemów informatycznych my to nazywamy tak zwanymi zeszycikami. Na przykład wyobraźcie sobie, jesteśmy na produkcji, uruchamiamy system, wszyscy już przygotowani i tak dalej. No i nagle ktoś wyciąga z biureczka, ale my tu jeszcze mamy taki zeszycik i my sobie tutaj zapisujemy. No i ręce opadają, bo się okazuje, że nikt tych zeszycików w ogóle nie przewidział. I tak to wygląda. Więc teraz przejdziemy do tego konkretnego przypadku i powiem Wam, jak można to usprawnić. Pierwszą informację, jaką uzyskałem, to było to, że mamy do czynienia z taką listą osób, które mają jakieś określone polisy. Zatem to, co mi przychodzi do głowy, to jest to, że powinniśmy sobie właśnie utworzyć taką, takie źródło danych, czyli wprowadzam sobie numer polisy, ale to I D polisa traktujmy, że to jest taki nasz wewnętrzny numer, nie jest to numer polisy. Następnie imię i nazwisko danej osoby, miasto i tu oczywiście możemy dodać szereg kolejnych informacji typu adres zamieszkania, telefon, mail i tak dalej. Ja dodałem jeszcze cechę aktywny, tak? Czy dana osoba jest aktywna, ma aktywną polisę i czy będzie miała tutaj wpłaty. I teraz w przypadku tutaj agentów ubezpieczeniowych mamy taką sytuację, że te polisy są płatne co jakiś tam okres czasu, tak? W związku z tym, jeżeli taka sytuacja występuje, to teraz pokażę dwa rozwiązania, bo musimy rozwiązać problem, jak zanotować w komputerze, że w danym okresie mam się spodziewać wpłaty. I teraz pokażę to na dwie metody. Dwie metody. Pierwsza bardzo prosta, odkryję. Możemy sobie założyć w tabeli kolejne okresy, czyli zobaczmy. Tutaj mam styczeń dwa tysiące dwudziesty drugi, ale to są teksty. Dlaczego? Dlatego, że w, w tabelach, w tabelach, nawet jeżeli tu wprowadzimy daty, to i tak dla komputera będzie to tekst. No i mamy styczeń, luty i tak dalej. I teraz jeżeli w danym miesiącu ma być wpłata, czyli na przykład tutaj jest jakaś rata sto pięćdziesiąt złotych i ona jest płatna dokładnie co miesiąc, to mogę wpisać sobie w poszczególnych miesiącach. W przypadku Ani na przykład mamy tak, że ona płaci dwieście pięćdziesiąt złotych kwartalnie, czyli styczeń, kwiecień i tak dalej. Czyli robimy sobie taki plan dla roku. Tutaj na przykład jest kolejna wpłata kwartalna, ale na przykład jest luty, potem maj, czyli jest przesunięcie, a tutaj już trzy osoby płacą dokładnie co miesiąc. I to jest jedna metoda, taka bardzo prosta, wizualna. Natomiast bardzo fajnym rozwiązaniem było, byłoby to, gdybyśmy to zrobili jeszcze inaczej, czyli tworzymy dwie tabele. Pierwsza tabela to w ogóle tak samo. Tabela polis, osób tutaj i tak dalej. I wpisujemy teraz kwotę, czyli jaka jest taka bazowa stawka. To jest jedna tabela i zakładamy teraz drugą tabelę. I ta tabela odwołuje się właśnie do tego numeru polisy i po to ten numer, numer był nam potrzebny. I teraz mamy miesiące. Jeżeli jest płatna w każdym miesiącu, to ja piszę od jeden do dwunastu. Jeżeli potem na przykład polisa numer dwa jest płatna w pierwszym, potem w kwietniu, lipcu, październiku, to piszę jeden, cztery, siedem, dziesięć.
I teraz, mm, mając dwie takie tabele, tylko od razu zaznaczę też na początku, ja tylko pokazuję tutaj to, żeby łatwiej było widać. Powinniśmy zawsze tabelę umieszczać w odrębnych arkuszach, czyli jeden arkusz, jedna tabela. Zaczynamy od kolumn, tutaj od komórki A jeden. I teraz, jeżeli mamy takie dwie tabele, to możemy wykorzystać PowerQuery i możemy tutaj pobierz dane i możemy y, połączyć, scalić zapytania. Ja już tutaj y, pokażę, jaki jest efekt. Jeżeli połączę jedną tabelę z drugą, to zobaczcie, jaki mam efekt. Mogę sobie klikać na poszczególne miesiące i program od razu automatycznie mi wyświetla, kto w styczniu, albo weźmy na przykład listopadzie, kto w listopadzie powinien zapłacić i ile. Bardzo szybka metoda. Ponieważ tu jest taki specyficzny układ, ja nie muszę zakładać to dla każdego roku, ponieważ to są jakby cykle powtarzalne dla roku. I w ten sposób mogę bardzo szybko to zrobić. Teraz odsyłam może do innych filmów, tutaj już nie będę tłumaczył, jak jest połączone PowerQuery, ale generalnie to tutaj połączenie dwóch tabel naprawdę jest bardzo proste. I teraz mam taki układ. I teraz to jest dopiero pierwszy krok. Na razie zajęliśmy się zagadnieniem, jak zapisać dane w tabelach. I teraz wykorzystamy kolejną tabelę, gdzie będziemy odnotowywali realne wpłaty. I powiem Wam, jak to zrobić. Na początku można powiedzieć tak, że przepiszemy dokładnie te same parametry stąd, czyli mam numer polisy, imię, nazwisko, miasto i teraz będzie kwota, której się mogę spodziewać, ale tutaj w tej tabeli ja wprowadzę tutaj taką kolumnę rata plan, czyli jaki jest planowana wartość do wpływu. I teraz daję kolejną kolumnę, w której wpisuję rata okres. I to będzie kolumna, która będzie zawierała daty. Zobaczcie, jeżeli tutaj, tutaj dla ułatwienia ja sobie to sformatowałem, że to jest wrzesień dwadzieścia dwa, ale w rzeczywistości jest to data. I tutaj jak nawet widzimy w polu tutaj, w pasku formuły, jest to pierwszego września. Ja w ten sposób oznaczam daty, czyli pierwszy dzień miesiąca. To jest najlepsza praktyczna taka metoda. Czyli zobaczcie, to będzie dotyczyło opis kogo tutaj, potem jaka kwota, w jakim okresie, czyli na przykład we wrześniu się tyle powinienem spodziewać, a tutaj są odnotowywane realne wpłaty, czyli wartość realnej kwoty i mogę wprowadzić datę, kiedy to zostało wprowadzone, tak? I teraz zobaczcie, co możemy zrobić. Na razie jeszcze tutaj nie dotykamy V B A, ale za chwilkę też jeszcze przejdziemy. Jeżeli na przykład mam taką sytuację, że tu mam wrzesień, październik, dobrze, to teraz zobaczcie, my na przykład możemy sobie wprowadzić teraz listopad, czyli dodaję sobie listopad, czyli filtruję tutaj sobie listopad Kopiuję sobie te osoby tutaj, kontrol C, idę tutaj do tej tabeli i doklejam, ale ważna rzecz, dodajmy to za pomocą wklej, wklej wartości, dlatego że w ten sposób będą przeniesione dobrze formatowania. I teraz tutaj tylko wpisuję jeden jedenaście, czyli pierwszego listopada i uzyskuję listopad dwadzieścia dwa. I zobaczcie, bardzo szybko wprowadziłem do tej bazy głównej wpłat listę osób, które powinny mi w listopadzie zapłacić takie i takie kwoty tutaj, tak? I to jest ta część bazowa, tak? I teraz przejdziemy do drugiego tematu, czyli do formularza, czyli jak wprowadzać dane. I teraz też pokażę dwie metody. Pierwsza to taka, można powiedzieć, bardzo prosta, nie wymagająca żadnego V B A i wykorzystamy tutaj cechy tabeli. Tutaj specjalnie do ćwiczenia sobie skopiuję tutaj obok, czyli będzie drugi arkusz baza dwa. I teraz zobaczmy. Mając tabelę, tabele mają taką fajną cechę, że możemy dodawać do nich fragmentatory, czyli zrobimy sobie wstawianie, dodamy fragmentator. I teraz jeżeli ja wybiorę sobie tutaj okres, rata okres, to zobaczcie, w ten sposób bardzo szybko mogę wybierać sobie dany okres, czyli na przykład listopad dwa tysiące dwudziesty drugi i ja widzę, kto mi powinien zapłacić. Teraz jak przyjdą mi wyciągi, no to ja filtruję sobie zadany okres, wpisuję kwotę na przykład, no tutaj ktoś mi zapłacił sto pięćdziesiąt złotych i teraz tutaj data wpłaty, no jeżeli to są da-, dane zapisywane z jakimś opóźnieniem, to mogę wpisać realną datę, ale mogę sobie datę dziś, czyli kontrol i średnik, bardzo szybko sobie wprowadzam dane, tak? O, na przykład tutaj też trzydzieści złotych ktoś płacił, kontrol, czyli w ten sposób, i tu jest metoda ręczna, ja wpisuję to dokładnie w tym samym, w tym samym rekordzie. Ja tego normalnie <laughs> na co dzień czegoś takiego nie robię, ponieważ generalnie zgodnie z metodą B F R unikam w ogóle takiej bezpośredniej pracy na, na tabeli. Będę do tej tabeli, zaraz pokażę, zastosujemy makro. Ale jeżeli nie znamy makr, możemy coś takiego zrobić i przejdziemy teraz do e, trzeciej części, czyli jeżeli ja chcę analizować te dane, to ja nie analizuję już tutaj tych danych w tej tabeli, tylko tworzę sobie raport, czyli tworzę sobie normalną tabelę przestawną, która odwołuje mi się, tak? Ja mogę sobie ją tutaj teraz odświeżyć i już mam dokładne widoki, takie jakie chcę. I to jest ta główna idea. Tworzymy odpowiednie tabele bazy, takie konstruujemy tutaj, tworzymy odpowiednie kolumny, żeby potem uzyskać w raporcie dokładnie te informacje, które będą mi potrzebne. No i teraz przejdziemy chyba do tej hmm, najciekawszej rzeczy, jak można zrobić tutaj formularz. Ja już tutaj mam przygotowany taki formularz. Zobaczcie, przechodzę tutaj do formularza. Jest to normalny arkusz, nazywa się formularz. Ja bardzo często stosuję takie rozwiązanie, że nie tworzę formularza typu tam z V B A, w userformie i tak dalej, tylko tworzę go w arkuszu. I teraz Wam pokażę dlaczego. Dlatego, że tutaj możemy dokładnie odwzorować proces, który występuje w rzeczywistości. Czyli jeżeli, zobaczcie, jak to wygląda. Jeżeli ja otrzymuję taką listę, to ja mam jakąś listę osób, ja szukam po imieniu i nazwisku. W związku z tym tutaj wprowadzę wyszukiwarkę. Jak to działa? Na początku definiuję, że wpisuję na przykład jeden dwanaście, tak? Czyli będę szukał osób, które w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego mają wpłacić. I teraz będę wpisywał poszczególne imiona. I teraz na przykład zobaczcie, wpiszę Mar, imię Mariola. I teraz, jeżeli przejdę jeszcze raz Enterem, wejdę na komórkę E dziewięć, nastąpi zdarzenie. I zdarzenie wyświetli mi tutaj osoby. Akurat w tym momencie nikogo nie było. Ok, to może Andrzej będzie. No nie, nie ma Andrzeja. Zobaczmy w takim układzie, co tutaj się dzieje. No wiem, wiem dlaczego. Dlatego, że ja teraz grudzień dodałem do tej innej bazy, tak? A w pierwotnej bazie mam tutaj tylko listopad. Czyli teraz na przykład weźmiemy sobie, widzę, że mam Tomka, czyli muszę zmienić okres, czyli pierwszy, jedenasty. I teraz zobaczcie, wpiszę sobie Tom, Zar, nie muszę pisać całych nazwisk, dosłownie wystarczy takie charakterystyczne skróty. Jeżeli zrobię teraz Enter, to program mi wyświetlił, aha, są takie osoby, które spełniają te frazy zapytań i od razu mi wskakuje w kolumnę K i tu mogę wpisać wpłatę. I teraz zobaczcie, jeżeli faktycznie mam wpłatę, Tomasz Zarzyka zapłacił sto pięćdziesiąt złotych, wpisuję sto pięćdziesiąt, robię Enter i program już to zapisał. Z powrotem wrócił mi do wyszukiwarki imienia. A teraz zobaczmy, co jest w bazie. Jest dodany zupełnie nowy rekord. Kolejny rekord, Tomek Zarzyka, listopad sto pięćdziesiąt i dwudziestego grudnia, bo tam jest data wpisana. Weźmy sobie na przykład Andrzej Narkowski tutaj, zobaczcie, jak to będzie wyglądało. Albo mogę sobie napisać na przykład Mar, tak? Jeżeli teraz wpiszę Mar, to zobaczcie, że są dwa rekordy, ponieważ jest Marek i Mariola, tak? No i też mogę sobie na przykład Mariola wpłaca trzydzieści złotych, enterkiem go. Piszę and. Zobaczcie, jak to szybko działa. Andrzej Narkowski, czterysta dziewięćdziesiąt, wpłacił, enter. Zautomatyzowałem ten proces, żeby ułatwić to wpisywanie. I tak naprawdę to jest istota tego drugiego elementu formularza, za pomocą którego komunikujemy się z bazą. Czyli ja w ogóle wtedy nie dotykam się do tej bazy, za pomocą właśnie makr formularzy zapisuję te dane. I w ten właśnie sposób możemy całkowicie zautomatyzować nasz proces. I przede wszystkim zobaczcie, Bardzo ważna rzecz. Ja w tym rozwiązaniu nie użyłem ani jednej formuły. I to jest bardzo ważna rzecz, ponieważ bardzo często też widzę taki błąd, że jak tworzymy tutaj takie źródło danych, to tutaj mamy całą masę różnych formuł, odwołań i tak dalej. I to jest bardzo zła praktyka. Źródło danych nie powinno zawierać formuł, czyli tak powinniśmy je konstruować, żeby to były stricte dane, teksty, liczby, daty. W ten sposób tutaj właśnie należy, tak należy tutaj pracować. No i myślę, że to jest jakby oddaje, pokazuje tą koncepcję, jak należy w ogóle pracować. Tak jeszcze na marginesie to Wam pokażę, że właśnie ten formularz, tak powiedziałem, że, że nie ma żadnej daty. No na przykład można by sobie jeszcze ułatwić życie, gdybyśmy mieli na przykład, zaraz Wam pokażę bazę, kartotekę. Tutaj no moglibyśmy sobie życie ułatwić. <laughs> Jeżeli ja sobie wybieram dany okres, na przykład grudzień, to żeby potem te, tutaj tych dat nie wpisywać, to mógłbym sobie napisać taką formułę równa się data. Tak, odwołuję się do roku, bo tu sobie wprowadzę rok zmienny, blokuję F cztery, odwołuję się do miesiąca, który sobie tutaj wybrałem, F cztery, pierwszy dzień miesiąca i teraz mam grudzień, teraz zobaczcie. O, takie są. I to jest, ale to jest tylko dla mnie data pomocnicza. I teraz dzięki temu ja mogę bardzo szybko sobie skopiować dane razem z tą formułą, przejść tutaj do tabeli głównej i dodać to, wkleić i teraz znowu, jak ja wkleję jako wartości, to dodam grudzień tutaj i nie ma formuły. Także w ten sposób tutaj należy pracować. No cóż, tak w skrócie wygląda metoda B F R. I ja muszę powiedzieć, że ja ją stosuję już od wielu lat i to jest taka w ogóle podstawa tworzenia wszystkich rozwiązań ewidencyjnych, narzędzi, które usprawniają procesy, pomagają w zarządzaniu procesami. I tak przy okazji na koniec, jeżeli ktoś byłby tym zainteresowany, chciałby się uczyć, jak budować aplikacje z wykorzystaniem V B A, to zapraszam, w styczniu będzie kolejna edycja szkolenia V B A Makra dla każdego. I od razu powiem, że V B A wcale nie jest takie trudne, naprawdę nie bójmy się tego. Czasami wystarczy po prostu tylko odpowiednio skopiować ten kod. Trzeba tylko wiedzieć, skąd go skopiować, jak i gdzie. I to jest cała filozofia. No i tym chyba optymistycznym akcentem zakończę, że ani Excel, ani V B A nie jest taki trudny, tylko trzeba mieć odpowiednią koncepcję. To jest chyba najważniejsze. Dzięki za uwagę. Jeżeli ten film dzisiaj Ci się spodobał, będę wdzięczny za lajki, za komentarze. Dzięki temu ten materiał dotrze też do większej liczby użytkowników Excela. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się ciepło w te zimowe wieczory. Tomek.